Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kargol, inaczej Mały, pozdrowienie do Polski, pozdrowienie do całego świata, droga ludzkości. Gospodarka globalna to gospodarka światowa, gospodarka to wszystko wewnątrz państwa, jak budować państwo. Oraz skrupulatnie każdego człowieka, naszą liczebność, wiek, płeć i rodzaj przysposobienia zakupów. O to chodzi. Zaraz, teraz kwestia pobożeństwa. Po tragedii chorób, głodu i wojen zostaje nam tylko pobożeństwo na świecie. O to chodzi. Nowoczesne pobożeństwo, bo jest nowoczesna gospodarka. Teraz o firmach. Systemy pracy w firmach, przegląd hali, urządzeń, maszyn, można zmienić urządzenia, maszyny, podkręcić wszystko. Trzeba analizować rynek na potrzeby klienta, na nasze potrzeby wystarczalne w firmie. Rozumiecie to? Ile damy radę przerobić, ile mamy zamówień, tyle możemy poświęcić firmie. Wszystko zależy od przebitki cen zakupu, cen, i cen sprzedaży i poniesionych kosztów. Koszty całkowite to koszty całkowite, jeszcze wypłaty i ZUS w Polsce. O to chodzi. Teraz wszystko o sklepach w Polsce. Bo to już minuta. To wszystko zależy od cen zakupu i cen sprzedaży, reklamy i obsługi klienta. O to chodzi. Czy to spożywka, czy to budowlanka, czy to odzież. Więcej ludzie nie kupią, tylko jest wolny rynek i wszyscy klienci są różni. O to chodzi. Liczebność klientów jest stu, a tysiąc to jest różnica, ale to jeszcze wszystko w produkcji, zasoby naturalne i zabraknie towaru. Rozumiemy się? Obejrzyjcie ten film dwadzieścia razy, to zrozumiecie. I teraz o wielkim szczęściu, miłości, radości. Pamiętajcie jeszcze o systemie pracy. To jest symulacja całego zakładu pracy z jednej zmiany, trzech zmian produkcji łącznej. Teraz systemy pracy można tworzyć mądrzy ludzie w firmie, trzy minuty nagrania. Mądrzy ludzie w firmie, ja nie popisuję się tego polsku. Mądrzy ludzie w firmie to tak jak do pustej hali stawiać urządzenie maszyny według własnej konstrukcji hali. Nie zawsze jest dobrze, ale zawsze idzie według pracy. Jeden etap, drugi etap, trzeci etap. O to chodzi. Teraz jeszcze coś o zarobkach firm. To bardzo ważne. To jest zarobek całkowity. Ja się zastanawiam, jak to określić trzydzieści sekund. Zarobek całkowity po odcięciu kosztów wody, prądu, opłat, wypłat całkowitych wszystkiego zgodnie z prawem podatkowym i finansowym. Wypłat comiesięcznych, jeszcze prognozy finansowe, biura, zarządy i wszystko, co wiąże się z marketingiem, prognoz finansowych w firmie, planów budżetowych i planów inwestycyjnych. To wszystko. Teraz o szczęściu, miłości i radości. Bóg, wiara, wielkość, modlitwa czyni dobra, metamorfoza życia, metamorfoza duchowieństwa.
i metamorfoza życia całkowitego. Pamiętajmy o Bogu, bo na starsze lata modlitwa nie wystarczy. Tylko zły, patologiczny człowiek, zły, grzeszny, powie, że ten film jest głupi. Zapraszam na wszystkie moje media społecznościowe. No mało takich ludzi, nawet duchowych na świecie, co by całemu światu życzyć pobożeństwa. No i teraz docierają do mnie zwykli ludzie, już działamy na świecie, badamy każdy region państwa Polski, każdego państwa na świecie i wdrażamy w życie pobożeństwo nowoczesne, modlitwy codzienne i rozwiązania gospodarcze całego świata. Tylko przywracamy, ile by nas nie było, tyle trzeba wszystkiego produkować, czyli skromniejsze zakupy, o to chodzi. Też surowce naturalne za miliard lat, naukowcy, zastanówcie się, co będzie nie za milion lat, tylko za miliard lat. My, pobożna ludzkość świata i gospodarka na wieczność, o to chodzi. I to wszystko proszę. Pozdrowionka dla wszystkich.